Z tej puszki wychodzi!
Yes, you'll be queen for a night.
Gdy już raz spróbujesz, będziesz chcieć więcej. Więcej przygód. Oglądaj A X N H D w Polsat Box na pozycji trzydziestej piątej. A X N. Tu zawsze jest więcej. Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, zostajesz superbohaterem. Masz moc i odwagę, by zmieniać świat, a niemożliwe nie istnieje. Teraz do wygrania osiemdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Magda, co o tym sądzisz? Wszystko w porządku?
Przepraszam, migrena.
Mam jakieś tabletki przeciwbólowe.
Co ty wiesz o migrenie? Lepiej weź Dezamigren. To specjalistyczny lek. Dezamigren już po trzydziestu minutach przerywa atak migreny i łagodzi nadwrażliwość na światło i dźwięk.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I co o tym sądzisz?
Dla mnie to najlepsze rozwiązanie.
Dezamigren. Konkretnie na migrenę.
Witaj w klubie tych, którzy jak Mikołaj kupują taniej na Black Weeks. Teraz w Empiku trwają super promocje. pięćdziesiąt procent rabatu na drugi produkt z kolekcji Pushing Winter. pięćset złotych zniżki na bieżnię Urbo Gym i prostownica Babyliss czterdzieści osiem procent taniej. Empik. Witaj w klubie.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Tylko teraz w K F C. Drugie frytki gratis do każdego zamówienia z frytkami. Chrupiąca oferta. Podwajamy frytki do każdego zamówienia z frytkami. Tylko w K F C.
Kinder Niespodzianka i szesnaście figurek Playmobil dla waszych dzieci. Twórzcie własne historie i bawcie się razem w superbohaterów. Przygoda zaczyna się z jajkiem Kinder Niespodzianka.
Za murami każda zna swoją historię i swoje marzenia.
Najważniejsze dla mnie jest to, czeka na mnie rodzina.
Tu w jednej chwili spokój potrafi zamienić się w konflikt, a lojalność jest sprawdzana każdego dnia.
Ja nie będę siedziała z frajerem.
Więzienie kobiet. Nowy odcinek w poniedziałek o dwudziestej pierwszej pięć w Polsat Cafe.
Siekiera, motyka, piłka, graca, niech pan dupę nie zawraca.
Kobieta na traktorze to troszkę takie zjawisko tutaj u nas było.
Uwaga, jadę!
No i zobacz, tak nam dobrze poszło i po co nam chłop?
Jesteś zajęty?
Tak, odpoczywam.
No to już nie będziesz odpoczywał.
Rolniczki.
No już, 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 już.
Nowy odcinek we wtorek o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe. Kiedy luksus zderza się z ubóstwem
Miesięczne nasze zarobki no to czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy.
Na życie nam zostaje około tysiąca.
I ma dojść do zamiany domami, wow. Zmienia się perspektywa.
Nam oczy otworzyli na świat.
Bogaty dom, biedny dom. Nowe odcinki we wtorek o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Cheesy Bites w Pizza Hut. Odkryj nowy smak Super Crunchy Pepperoni. Cheesy Bites. Chcesz już.
Gdy już raz spróbujesz, będziesz chcieć więcej. Więcej przygód. Oglądaj A X N H D w Polsat Box na pozycji trzydziestej piątej.
A X N. Tu zawsze jest więcej.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, zostajesz superbohaterem. Masz moc i odwagę, by zmieniać świat, a niemożliwe nie istnieje. Teraz do wygrania osiemdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Witaj w klubie tych, którzy jak Mikołaj kupują taniej na Black Weeks. Teraz w Empiku trwają super promocje. dwadzieścia dziewięć procent rabatu na kalendarz adwentowy Lindt Teddy, do pięćdziesiąt procent zniżki na perfumy i zestaw patelnic Figer pięćdziesiąt procent taniej. Empik. Witaj w klubie.
Miałam ci ja pieczeń, ale mi zniknęła. Miałam ci sałatkę, była, lecz jej nie ma.
Dania to do siebie mają, od razu znikają.
że gdy gościom podasz,
Wszystko to za sprawą użyj w kuchni Kujawskiego.
tłoczenia pierwszego
Kinder Niespodzianka i szesnaście figurek Playmobil dla waszych dzieci. Twórzcie własne historie i bawcie się razem w superbohaterów. Przygoda zaczyna się z jajkiem Kinder Niespodzianka.
To cudowne, gdy dzieci mogą być w pełni sobą. Jak wspaniała jest przekąska, która ułatwia im wyrazić swoje emocje. Dlatego stworzyliśmy Kinder Kinderini. Nowe, chrupiące ciasteczka o wyjątkowym smaku tylko od Kinder. Kinder Kinderini. Jedno ciasteczko, tak wiele emocji.
Ach, to znowu moja młodsza siostra. Nie wyobrażam sobie dnia bez jej uśmiechu i naszej małej przerwy na przyjemności.
Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem otulony puszystymi biszkoptami. Kinder mleczna kanapka otuleni miłością. Teraz nowa truskawkowa edycja limitowana.
Sponsorem programu jest Olimp Labs, producent suplementu diety Olimp Kolagen.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Pyralgina i na ból głowy, i na ból pleców, na ból o dużym nasileniu. Pyralgina.
Na program zaprasza sponsor Wukruk. Właściciel salonów i sklepu internetowego wukruk kropka p l.
Yes, you'll be queen for a night.
To co? Zaczynamy drugi raz.